Cześć! W dzisiejszym wydaniu chciałbym zacząć od <laughs> Żartuję, już tego nie usłyszycie, bo co po niektórzy się czepiali, że robię takie przerywniki, że ich nie wycinam, więc tym razem je wytnę. Z racji, że wiele osób pisało do mnie po obejrzeniu ostatniego materiału o problemach z psychiką podczas cyklu, prosząc o pomoc, postanowiłem nagrać coś, dzięki czemu będziecie mogli wiedzieć, jak poczuć się lepiej na takim cyklu sterydowym. Po pierwsze, wiedząc, że wasze zachowanie spowodowane jest przez sterydy, powinniście automatycznie być spokojniejsi, ponieważ znacie tego przyczynę, umiecie sobie wytłumaczyć, dlaczego tak jest, dlaczego tak się zachowujecie, no i <clears throat> przestaniecie się tak tym zamartwiać. A i w momentach takiej mocniejszej irytacji, gdzie będziecie jacyś mocniej wkurzeni, ktoś was może bardziej zirytuje, będziecie mieli się po prostu łatwiej opanować. Kilka głębszych wdechów i powiedzcie sobie spokojnie, to tylko sterydy, a ten gość, który stoi tutaj przede mną, którego mam ochotę zabić, nie jest wcale taki denerwujący, jak się wydaje. Po drugie, no wiecie już przez co tak się zachowujecie, przydałoby się więc zacząć coś działać. A przez co się tak zachowujecie? No oczywiście przez hormony, tak? Przydałoby się je jakoś uregulować. I tutaj zejdę jeszcze przez chwilkę na temat pieniędzy, tak? Wszystko generalnie kręci się wokół pieniędzy. No i generalnie ten sport też kręci się wokół pieniędzy. Wielu początkujących uważa, że sterydy są tańsze i działają lepiej niż odżywki, prawda? No bo tak, odżywka białkowa 170 zł. Jakaś tam kreatyna, tak? To jest kolejne 50 zł. BCAA 80 zł, jakaś przedtreningówka 130 zł. Ponad 300 zł na suple, no ale po co, prawda? Po co wydawać ponad 300 na cykle, skoro można przecież kupić flakon testa czy paczkę metki za 1/3 tej sumy, albo w ogóle zaszalejmy i kupmy sobie metkę, testosteron, dekę. Przy dobrych dojściach spokojnie mieścimy się w tej kwocie. No i mamy tak, więcej masy, więcej sił niż na jakichś, prawda, głupich odżywkach, tak? Widzimy Praktycznie co tydzień po kilo lub więcej na wadze, czy w każdym ćwiczeniu, tak, dokładamy ciężar z tygodnia na tydzień. Praktycznie z tygodnia na tydzień siła idzie w górę, masa idzie w górę. Świetna motywacja, nie trzeba żadnej przedtreningówki. Ale wielu z nas zapomina, że żeby zrobić to z głową, nie tracić na cyklu głowy, prawda? Żeby zrobić to z głową i nie tracić na cyklu głowy, trzeba trzymać w granicach normy takie rzeczy jak estradiol, prolaktynę i inne hormony, które mają wpływ na samopoczucie zarówno fizyczne, jak i psychiczne. I to jest mega ważne. To jest naprawdę mega ważna rzecz. Wiele osób w ogóle o tym nie myśli albo o tym nie wie, że w ogóle trzeba takie rzeczy kontrolować. Więc zacznijmy może od estradiolu. Estradiol, estrogen, hormon typowo kobiecy, przez który właśnie możemy się poczuć jak baba podczas okresu. Zbijamy je inhibitorami aromatazy. A właściwie to nie zbijamy, tylko nie pozwalamy powstać estradiolowi, blokując aromatyzację. Jaki jest tego skutek? Mniej estrogenu we krwi, więcej testosteronu we krwi, bo ta część testosteronu, która wcześniej uciekała nam w estrogen, teraz pozostaje cały czas w krwiobiegu. Najpopularniejsze inhibitory aromatazy to Aromasin, Arimidex, Etadron, Anastrazol i tak naprawdę już 1/2 tabletki co 3-4 dni robi robotę, zbija ten poziom estrogenu i przede wszystkim nie puchniemy, tak, nie zalewamy się wodą, co może dla niektórych jest minusem, dla tych, którzy chcą mieć jak najwięcej masy, prawda? Ale plusem jest to, że budujemy tak naprawdę sam czysty mięsień i schodząc z cyklu, no, nasze ciało nie zachowa się jak po prostu balonik, który wcześniej był wypełniony wodą i w którym zrobimy małą dziurkę i ta woda sobie powoli będzie z niego uchodzić, tak? Bo estrogen właśnie tak działa. Spada poziom estrogenu, woda uchodzi i z gościa, który zrobił na cyklu powiedzmy 20 kilo, zostaje 7, może 6, a może nawet mniej.
No ale wiadomo, dawka tutaj jest zależna od tego, jak grubo idziesz z bombą. Przy słabszych cyklach tego etadronu czy aromacinu trzeba mniej, przy większych dawkach trzeba, wiadomo, troszeczkę więcej. No i też prolaktyna, tak? Prolaktyna jest skutkiem przyjmowania, podwyższona prolaktyna, prawda? Skutkiem przyjmowania nandrolonów. I wysoki poziom estradiolu też przyczynia się do podbicia prolaktyny, więc jeśli lecisz sam testosteron, masz wysoko estrogen, no to ta prolaktyna też prawdopodobnie będzie na poziomie wyższym niż być powinna. No i prolaktynę możemy zbijać lekami takimi jak Dostinex, jak Cabaser, jak bromokryptyna, z tym, że bromokryptyny generalnie nie polecam. Jest po niej u większości osób słabe samopoczucie, czujemy się do dupy, nie mamy siły, jesteśmy słabi i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj w przypadku Dostinexu czy Cabaseru już skuteczna dawka to pół tabletki co 7 dni. No i tutaj powiem, dlaczego schodziłem wcześniej do porównania cen sterydów i odżywek. Mianowicie wcześniej wymienione rzeczy, inhibitory aromatazy czy leki powodujące zbicie poziom prolaktyny są okropnie drogimi rzeczami. Są to rzeczy, które przewyższają czasem wartość cyklu i powiedzmy z 350 zł, które planowaliśmy na ten cykl wydać, robi się 800, 900, żeby robić to tak naprawdę z głową, żeby zapobiec tym skutkom ubocznym. Tak to mniej więcej wygląda. Żeby zrobić to z głową i żeby nie robić głupot i nie zjebać sobie po prostu dużej części swojego życia. Dlaczego mówię tutaj o zjebaniu dużej części swojego życia? No, byli i tacy, którzy na cyklu potracili swoją miłość, prawda? Którzy narobili sobie długów, którzy wydali te wszystkie pieniądze, powiedzmy, na hazard i po cyklu obudzili się, spłacając długi, będąc samotni i nieszczęśliwi. No nie jest to generalnie fajne, dlatego przestrzegam Was, żebyście robili, jak już coś robicie, to róbcie to po prostu z głową. Kontrolujcie to wszystko. Macie teraz takie rozeznanie, jak to się ma w stosunku do cen odżywek Choć najlepszym rozwiązaniem generalnie jest suplementacja plus doping, prawda? Czyli odżywki plus koksy. To nie jest tak, że koks za Was zrobi tutaj robotę. Tutaj musicie trenować ciężej, musicie się odżywiać lepiej i musicie brać więcej suplementów niż naturalnie, ponieważ jesteście w stanie lepiej to wszystko wykorzystać. No i tutaj wiele osób też pyta mnie, ile mnie kosztuje ten skok. W paru komentarzach we wcześniejszych filmikach też już spotkałem się z takimi rzeczami, ile ty w ogóle wydajesz na sterydy, ile ty wydajesz na dietę i tak dalej. No to powiem, no nie, myślę, że nie jest to żadną tajemnicą. No miesięcznie na koksy schodzi mi 1000 zł, jak nie więcej. Suple to jest 500 zł. Czasem też zdarza się więcej, z tym, że zaznaczę tutaj, że ceny suplementów mam hurtowe. Także dla przeciętnej osoby, która powiedzmy nie prowadzi żadnej działalności, no przyjdzie taka osoba do sklepu i kupując te same rzeczy wyda 8-9 stówek. Do tego 1500 zł na dietę, co daje lekko 3000. Dlaczego 1500 na dietę? No otóż stanąłem dzisiaj na wadze, ważę 130 kg. Może tego tutaj tak nie widać, ponieważ sobie siedzę, nie ma tutaj żadnej innej osoby do porównania. Aczkolwiek no, przy tej wadze 130 kg zapotrzebowanie na wszystkie makroskładniki znacznie wzrasta. Jak chcesz, żeby dieta była też w miarę smaczna, no musisz ją jakoś urozmaicać, co też powoduje, że te produkty nie są tanie. Nie kupuję tych produktów najtańszych, tylko kupuję jakieś tam lepsze mięso, kupuję jakieś tam przyprawy, warzywa. Sporo kosztują, a są też ważne w diecie. No ale wracając do tematu. No oczywiście nie każę Wam też łykać wymienionych wcześniej rzeczy tak na chybił trafił, na oko, w ciemno, jak to się mówi. Na każdym cyklu powinny być badania. Musicie robić badania, musicie powtarzać badania i w zależności od wyników badań musicie ustalać sobie dawki tych wszystkich rzeczy. Jak widzicie, że wywaliło Wam w górę estradiol czy prolaktynę, no to wtedy ruszacie z tym. Estradiol powyżej normy, dajecie Kamaser, Aromasin, Arimidex i tak dalej. Jak wywali Wam prolaktynę, wtedy stosujecie Kabaser, Dostinex, czy tam powiedzmy tą brolokryptynę, której tak jak już jeszcze raz zaznaczę, nie polecam. 2 tygodnie mija, robicie badania ponownie, sprawdzacie, czy działa. Jak zbijecie za bardzo, no to wtedy wiadomo, schodzicie troszeczkę z dawki. Po 2 tygodniach znowu badania. Cały czas musicie robić tak, żeby te rzeczy były w granicach normy. Czy spowoduje to, że podczas cyklu będziecie normalni?
Oczywiście nie będziecie w 100% normalni na cyklu, ale znacznie poprawi to wasze samopoczucie. Na pewno nie będzie takiej huśtawki nastrojów, nie będzie aż takiej irytacji, nie będzie takiego momentu, że będziecie czuli się zmęczeni życiem, że wszystko będzie dla was szare, bez kolorów. Pozostaje na pewno tutaj jakaś tam nerwowość, na pewno wysoki poziom testosteronu czy nandrolonów będzie wpływał na wasze humorki, ale tutaj pomóc może melisa, jakiś nerwosol, no i przede wszystkim ciągła kontrola. Wiecie, że jesteście na cyklu, wiecie, że macie się kontrolować. Musicie nauczyć się nad sobą panować. Z mojej strony chyba jest tyle na dzisiaj, a na koniec wrzucam Wam formę Wojtka, współtwórcy tego kanału, który jest no, obecnie już na tydzień przed Mistrzostwami Polski, aczkolwiek filmik nagrywany był 2 tygodnie przed. Możecie zobaczyć sobie, jak on wygląda. Co uzyskał ciężką pracą, suplementacją, no i wiadomo, innymi rzeczami również. Aczkolwiek <laughs> mam nadzieję, że będziecie trzymać za niego kciuki. Pozdrawiam, cześć! No, pokaż. Poczekaj, odwrotnie, bo światło pada tak, że cię nie widać. Teraz. Wojtek na 2 tygodnie przed zawodami. Obecnie dieta 1800 kilokalorii, także jest dość wysuszony, wyjałowiony. Dopiero będziemy to napełniać glikogenem, ładować. Mega. Poczekaj, jeszcze plecy musisz pokazać. W ten sam sposób najlepiej. Ekstra. To co, Wojtek, może powiesz o tym, jak się czujesz?
Czuję się przechujowo. Nie mam kurwa nawet siły. Nie mam siły chodzić. Kurwa, nie mam siły żyć, ale jest zajebiście.
<laughs> A pochwalisz się, co lecisz? Czy nie bardzo? <laughs> Tak chociaż po trochu.
Tajemnica. Na priv.